Panie prezesie, jesień, zima, potrzebujemy witamin. Jak profilaktycznie zadbać o, o nasze zdrowie, samopoczucie?
Przede wszystkim jeść bogate, wartościowe pożywienie, nie wysoko przetworzone, jak najwięcej fermentowanych, ponieważ tam właśnie możemy spotkać przyjazną, probiotyczną mikroflorę. Tam spotkamy ich metabolity, czyli prebiotyki, bo to, żeby być zdrowym, to powinniśmy świadomie szukać wszystkiego tego, co ma właściwości probiotyczne, czyli będzie dominować w tym pożywieniu pożyteczna mikroflora, która poprawia zawsze kondycję organizmu gospodarza. Tak to jest, że my jesteśmy siedliskiem ogromnej liczby mikroorganizmów. My ich mamy dziesięć do stu razy więcej niż własnych komórek. I rzecz w tym, że musimy się z nimi zaprzyjaźnić. Musimy świadomie to robić, żeby te, które są, były przyjazne dla nas. W związku z tym trzeba samemu fermentować najlepiej buraki ćwikłowe, marchew, kapustę. Zresztą żartem mówię często, że nawet i wierzbę należy fermentować, bo cokolwiek będzie sfermentowane, to będzie służyło człowiekowi. Potrzebny jest błonnik. Błonnik to jest właśnie to pożywienie, które uruchamia w naszym układzie pokarmowym probiotyczną mikroflorę, nakręca ją, napędza. One są tak skonstruowane, znaczy mają takie narzędzia mikroorganizmy, że probiotyczna mikroflora szybciej w konkurencji z pozostałymi dobierze się do błonnika. I ten błonnik z kolei nakręca ich dominację. Ale my błonnika nie spożywamy, jeśli bierzemy wysoko przetworzone artykuły spożywcze. Jak najdalej od takich. To samo dotyczy również wyrobów mlecznych. Ja nie chcę, żeby ktoś mnie posądził, że jestem przeciwko naszemu no bardzo wysoko stojącego, jeśli chodzi o techniczną stronę przemysłu mleczarskiego. Ale ja przypomnę, że Ilja Miecznikow, który został laureatem Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset ósmym roku, on udowodnił i wskazał, że zdrowie człowieka rozstrzyga się za sprawą dominacji probiotycznej mikroflory. I górale bałkańscy, którzy byli przedmiotem obserwacji, badań, do dziś żyją, są jedni z najdłużej żyjących i on udowodnił, że żyją dzięki temu, że spożywają naturalnie fermentowane mleko. Ale pan Ilja Miecznikow nie wiedział, w którą stronę pójdzie rozwój przemysłu mleczarskiego, bo musi mieć wszystko w przemyśle. Nie może być Lokalnie, regionalnie. Przemysł mleczarski spowodował, że naturalnie fermentuje, ale nie ma naturalnego mleka. Problem jest w tym, że te mleczarnie robią coś, co jest czymś w konsekwencji. Ta wojna z jogurtami, z aktimelkami pokazuje, że coś jest na rzeczy. Nie wiemy, ludzie nie wiedzą, o co chodzi, ale tak naprawdę powinniśmy szukać naturalnych wyrobów.
No dobrze, ale żyjemy w pędzie, praca, stres, mamy mnóstwo na rynku wyrobów mleczarskich, innych. Jak się odnaleźć w tym gąszczu?
Ale no, wystarczy powiedzieć, że nie kupię tego. Przecież nikt nie będzie tego dostarczał do sklepu, jak ludzie nie kupią. Jeszcze dziś wianuszek rolników wokół Warszawy jest. Przywiozą taczkami mleko. Tylko wywołajmy to. No jeśli my się poddajemy, my tak przyjmujemy, no, no, no co ja mam zrobić? No ale przecież możemy piec chleb u siebie. Tylko pamiętajmy, że mąka pszeniczna jest absolutnie dziś wielkim zagrożeniem. Azotyna, azotany to przede wszystkim w mące pszenicznej. Trzeba wrócić do płaskurki, do mąki orkiszowej. Ona tak samo się nadaje do pieczenia. Ja wiem, jak to jest trudne. Ja w swojej rodzinie najdłużej przekonywałem swoją żonę, dzieci. Niedawno, właśnie w minioną niedzielę, była, można powiedzieć w cudzysłowie, wojna stoczona, czy można czymś zastąpić margarynę. Ja mówię, no Dorotka, no zastanów się, co przed, kiedy margarynę wymyślono? Przed margaryną było masło. Masło do każdego ciasta w tej samej ilości trzeba dodać, a jeśli chcemy mieć kruche ciasto, to dodajmy dwie, dwie łyżki smalcu i jest wszystko w porządku. Ale margaryna absolutnie nie. To już wszyscy o tym wiemy, tylko chciejmy stanąć w prawdzie. To, to zobowiązuje nas do, do dodatkowej aktywności. Można upiec w każdym piekarniku gazowym, elektrycznym chleb w domu. I jeśli tak będzie, to już nie będą oszukiwać nas piekarze, bo oni będą musieli pójść i oczywiście my musimy być gotowi, żeby więcej zapłacić za ten chleb lepszy.
No dobrze, panie prezesie, w związku z powyższym, jeśli wiemy, że to jest tak zdrowe i ważne, dlaczego elementarnym takim sposobem na rekomendowanie nie słyszymy w reklamach, nie, nie, państwo, nie, że tak powiem, nie inwestuje w popularyzację zdrowego odżywiania?
Pan pracuje w mediach. Kto przychodzi z propozycją zapłacenia za reklamę? Wielkie korporacje. Przecież myśmy rozwalili u siebie siłę spółdzielczości. Jak rolnik? Rolnik przyjdzie, jest taki Tadeusz Rolnik, tak się nazywa. Jednocześnie jest rolnikiem koło Sanoka, w Niebieszczanach. Proszę Państwa, ten człowiek cuda czyni. No ale nikt go nie pokaże. I takich przykładów jest bardzo dużo. Wokół naszego stowarzyszenia Rozwija się ruch społeczno-gospodarczy Krąg Zdrowa Ziemia. To są przede wszystkim rolnicy, którzy postanowili zmienić swoje postępowanie, a mianowicie zastanowić się, co powoduje, że pomimo, że stosuje coraz lepsze środki ochrony roślin, jest coraz więcej chwastów, jest coraz więcej chorób, czyli te rozwiązania super nowoczesne nie likwidują przyczyn. Tak się niestety stało, że akademie medyczne milczą na temat diety, na temat pożywienia. A Hipokrates powiedział, że człowiek powinien zrobić wszystko, żeby jego pożywienie było lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. Co Hipokrates powiedział? Hipokrates powiedział, że tak naprawdę za zdrowie odpowiada minister rolnictwa. Minister zdrowia odpowiada za chorych i umierających. I owszem, jest to potrzebne, ale stwórzmyż wszystko, żeby wrócił do najwyższej półki autorytet zawodu rolnika. To on odpowiada za to, czy my będziemy zdrowi, czy nie, ale jemu stworzono takie warunki, że on szuka jak najtańszych rozwiązań, aby tylko sprzedać. Przecież dzisiaj handel polega na tym, kup i jak wyjdziesz, to już jest twój problem. Mówię, co kupiłeś. Czy kupiłeś komputer, czy kupiłeś mąkę, to już za wyjściem ze sklepu twój problem. Ale żeby tego problemu nie było, to musi być świadomy konsument i odpowiedzialny rolnik, odpowiedzialny producent czegokolwiek. Dziś z ochotą zgodziliśmy się, że my jesteśmy wreszcie uwolnieni od zmory rozdrobnionego rolnictwa. Jest to wielka tragedia przed nami. No bo właśnie <laughs> dlatego nie możemy kupić zdrowego mleka. Ja mieszkam na Choszczówce. Obok nas w prostej linii, powiedzmy sześć kilometrów, działa, można powiedzieć, ostatni Mohikanin o nazwie chłop czy rolnik, który ma kilkanaście krów. I my wszystkie swoje dzieci, pięcioro dzieci wyżywiliśmy mlekiem, mieszkamy w Warszawie, mlekiem od krowy. Ja zrobiłem wszystko, żeby znaleźć mleko.
No pan taką możliwość ma, ale co mają powiedzieć ci, którzy mieszkają w Warszawie?
A dlaczego mam?
Ponieważ obok pana jest ktoś w sąsiedztwie, kto ma te krowy.
A czy pan sądzi, że ktoś z Choszczówki jeździ do, i, poza mną? Jak spotykam to od przypadku do przypadku jakąś zbłądzoną osobę. Ludzi to nie interesuje, bo uważa, że pójdzie kupić w sklepie. No w związku z tym, że...
Może to jest jakieś zaufanie też, tak? Że żyjemy w takich czasach, że wszystko jest tak kontrolowane, że to, co kupuję, to jest dobre, bezpieczne.
A kto, kto płaci za tą kontrolę w konsekwencji?
No proszę pana, nie, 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 nie.
Konsument swoim zdrowiem.
Za ustawienie mechanizmów kontrolnych płaci ten, przecież jest tajemnicą Poliszynela, że ustawa w Polsce kosztuje tyle i tyle, w Unii Europejskiej tyle i tyle, w Stanach Zjednoczonych tyle i tyle. Od czasu, kiedy obywatele tego świata, świadomi, nowoczesne, postępowe społeczeństwa zgodziły się na lobbowanie. Co to jest lobbowanie? To jest po prostu przekupywanie. Tylko ja nie jestem w stanie przekupić. Ja mogę przekonać ludzi, ja przekonanych mam bardzo dużo, bo ten krąg Zdrowa Ziemia to jest kilkadziesiąt tysięcy gospodarstw domowych i rolniczych, którzy robią to, co my robimy.
Nie będę ukrywał, że z niepokojem myślę czasami, co z polskim rolnictwem się dzieje i że zabraknie nam kiedyś dobrego mleka zdrowego od krowy.
No,
Oby to się nigdy nie ziściło.